Proszę Państwa, tereny Pomorzan od dawna stanowiły własność miasta Szczecin, ale długo nie wchodziły w jego skład. A jak to się stało, że Pomorzany zaczęły należeć formalnie do miasta Szczecina? Otóż mieszczanie pożyczyli księciu Barnimowi I pieniądze, przyjmując od niego kwit zastawny właśnie na wieś Pomorzany. Książę pożyczki nie oddał i musiał w XIV wieku oddać miastu właśnie tą dzielnicę Pomorzany. Proszę Państwa, taka część bardziej przemysłowa to jest troszeczkę może wyżej podjedziemy w stronę, w okolice ulicy Chmielewskiego, ale trzeba powiedzieć, że początki współczesnego przemysłu tu zlokalizowanego to były przede wszystkim tak, cztery wiatraki zbożowe, cegielnia, wielki młyn parowy będący jednocześnie olejarnią, dwa browary, o których opowiem Państwu później. Proszę teraz popatrzeć na prawo, tutaj Biblioteka Główna FAMU, pięknie odrestaurowany, odnowiony budynek, kiedyś klub studencki Trans. Proszę Państwa, szybko rozwinął się na Pomorzanach przemysł chemiczny, w tym fabryka mydła, wytwórnia perfum, a pomorzańskie zakłady chemiczne Union były największym tego typu przedsiębiorstwem w XIX wieku w Prusach. Po prawej stronie mijamy dawny cmentarz właśnie na Pomorzanach i taki ten domek wystający to jest dawny domek grabarza, czyli takie tu miejsce zawiadywania cmentarzem. Proszę Państwa, na Pomorzanach produkowano właśnie w obszarze ulicy, to już niedaleko ulicy Chmielewskiego, piece szamotowe, odlewano żelazo, wytwarzano żeliwne krzyże nagrobkowe, drożdże, likiery, rum, maszyny rolnicze, ogrodnicze, osprzęt młynarski. Także na Pomorzanach powstała pierwsza baza taboru komunikacji miejskiej, ale pod tym szumnym mianem kryła się zajezdnia miejskich dorożek konnych. No, pomorzańskie fabryki, a więc ich właściciele szybko stali się miejską elitą finansową. Po lewej stronie, proszę Państwa, mijamy szpital na Pomorzanach. Szybko rosnąca w drugiej połowie XIX wieku liczba mieszkańców Szczecina wymusiła na władzach decyzję o budowie nowego szpitala miejskiego właśnie na Pomorzanach. I na początku stanowił on uzupełnienie istniejącego od wielu lat starego szpitala na Łasztowni. Wraz ze wzrostem oświaty i zamożności społeczeństwa zmieniały się rodzaje chorób, które trapiły Szczecinian.
Bo w pierwszej połowie XIX wieku przeważały głównie epidemie, była bardzo duża śmiertelność niemowląt, a później problemem stały się gruźlica, tyfus, choroby weneryczne, alkoholizm. Ten ostatni powodował gwałtownie rosnącą liczbę wypadków przy pracy, co było zmorą przede wszystkim zakładów przemysłowych.
To taki zdrowie po staremu się dzisiaj żyje. Dzisiaj też zmorą przypadków są.
Tak, wielka alkoholizm, nie?
Tak.
Proszę Państwa, trzeba wspomnieć oczywiście, będąc na Pomorzanach, o dwóch wielkich browarach tu się mieszczących. Generalnie trzy browary były w Szczecinie takie największe, ale nawet można powiedzieć około 100, ponad 90 było w ogóle takich browarów mniejszych lub większych summa summarum, takich lokalnych, które z czasem zostały wykupione przez te główne firmy parzące piwo. I tutaj już mamy, po lewej stronie widzimy, to jest przede wszystkim browar Borisz, dawny, obecnie produkujący głównie Bosmana, piwo Bosman. Proszę pamiętać, że Bosman już nie jest polski szczeciński, bo jest częścią koncernu Carlsberg, czyli duńskiego. A browar Borisz oficjalnie powstał w 1861 roku, a w rzeczywistości jego początki sięgają roku 1848, kiedy to pewien szczeciński kupiec założył małą warzelnię piwa. Po kilku latach sprzedał zakład drezdeńskiemu browarnikowi Boriszowi, planującemu poważne inwestycje na Pomorzu. Rodzinny interes rozwijał się aż do wybuchu I wojny, kiedy to kolejny ze spadkobierców zarządców browaru został powołany do wojska niestety. Po powrocie z frontu zastał firmę w fatalnym stanie. I od upadku browaru Borisz uratowała go fuzja z innym znanym szczecińskim koncernem, to był zakład Richforta. I Borisz, proszę Państwa, funkcjonował aż do stycznia 1945 roku. A może, proszę Państwa, ktoś chciałby zdjęcie teraz z panem motorniczym na pamiątkę? Można teraz będzie na chwilę wyjść z tramwaju, poprosić o fotkę, załogę.